No. Ups! To się wytnie. Zabił go!
Hej, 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 z tej strony Chita, witajcie bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was odcinek z nowym wyścigiem, tak jest, a w aktualizacji dzisiejszej mamy wyścig Guillermo. Niestety, ale konie, które mogą wziąć udział w tym wyścigu, nie są na przecenie. No, szybko człowiek się do dobrego przyzwyczaja. Przyzwyczailiśmy się, że konie, które biorą udział w wyścigach Guillermo, są przynajmniej jedna, dwie rasy, tak, są na jakiejś promocji, niestety. Tym razem przy tej aktualizacji nie ma żadnej promocji na te konie. A jakie to są konie? No w sumie to są też kuce. Cinkotauge, chyba tak to się czyta, nie jestem pewna, nie jestem mistrzynią w czytaniu nazw ras koni. Kuce walijskie oraz gotlandzkie. Te trzy kuce mogą brać udział w tym wyścigu i wyścig daje aż 500 punktów doświadczenia dla konia. Słuchajcie, nasza krytyka chyba ilości punktów doświadczenia, które dostajemy w tych takich wydarzeniach, w końcu dotarła do SSO i chyba w końcu <laughs> poszli po rozum do głowy i dali nam, słuchajcie, więcej punktów doświadczenia za takie wyścigi. Jestem jak najbardziej za, bo skoro to jest jakiś event, tak, nie na stałe, to powinien, no, mieć trochę więcej tego doświadczenia i jestem jak najbardziej za, propsy, jak najbardziej super. I słuchajcie, ja tutaj się teraz kręcę przy tych konikach, które możecie kupić, żeby wziąć udział w tym wyścigu. I tak one wyglądają tutaj. Oczywiście jeszcze kuce walijskie, których nie będę już pokazywać, dlatego że dosyć niedawno był osobny odcinek na ich temat i kupowałam wszystkie. Sama zresztą też na kucu walijskim w tej chwili jeżdżę. A my, słuchajcie, idziemy i zobaczymy, gdzie on jest. Gdzie jest ten Guillermo? On gdzieś tu powinien być. O, jest tutaj, słuchajcie, jest ten Guillermo. Czekajcie, tędy. Za koralem, gdzie znajdują się do zakupu te kucyki, jest tutaj. I zobaczymy, jak ten wyścig nowy wygląda. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj mi wyścig. Zobaczcie, 500 punktów doświadczenia. Nie no, to się opłaca robić, słuchajcie. Jeżeli macie niewytrenowane, ostatnio kupione kuce walijskie, tak jak ja, jak najbardziej opłaca się robić ten wyścig. Jeżeli słyszycie takie dziwne dźwięki z tła, to mój kot oczywiście jak zawsze uznał, że w momencie, kiedy ja zaczynam nagrywać odcinek, on dostanie szajby. Wybaczcie, nic nie jestem na to w stanie, nie jestem w stanie nic poradzić na to. 3 razy zaczynałam nagrywanie tego odcinka, bo ten biały szatan się darł tutaj do mikrofonu. Wybaczcie, nic nie jestem w stanie poradzić. Ona musi się po prostu wyszaleć w momencie, kiedy ja nagrywam, bo jak nie nagrywam, to siedzi cicho. I kto powiedział, że koty nie są złośliwe? <laughs> Wracając, słuchajcie, tutaj do odcinka. Powiem wam, że kolejny przyjemny wyścig. Podoba mi się ten wyścig. Nie jest, słuchajcie, jakiś tam za bardzo wymyślny, które, co często mnie drażni. Po prostu przyjemna jazda na naszym pikselowym koniku. Bo też przyznaję, że na przykład te takie wyścigi, które są w winnicy na tym otwartym padoku, to one mnie troszeczkę drażnią, bo trochę przekombinowali jakieś tam małe wolty, gdzie gdyby to jeszcze działało, tak? No to jeszcze okej, ja bym to zrozumiała i bym była za. Ale one po prostu nie działają, hitboxy w tej grze kiepsko działają i to jest bardziej irytujące niż fun, tak? Czyli więcej irytacji przysparza niż dobrej zabawy. A tutaj właśnie mamy przyjemną jazdę na naszym pikselowym koniku i jestem bardzo zadowolona, powiem wam. W końcu prostota wygrała, tak? Nie przekombinowujemy. Super. I działają wszystkie skoki, co też czasami im nie wychodzi. I możemy sobie tutaj podjechać i dostać 500, tak? Jest, dostajemy 500 expa. Ja zaraz zrobię jeszcze raz ten wyścig, ale to już poza odcinkiem, ale słuchajcie, oprócz tego wyścigu, a nie tych wyścigów, bo to jest jeden w sumie wyścig, pojawiło się dla osób, którzy mają Star Ridera, nowe przedmioty, a mianowicie spodnie. Admiralskie te spodnie i <laughs> chciałabym wam coś pokazać. <sighs> Tak, dobrze widzicie, nie ma nogi. Moja postać nie ma nogi, będą musieli to naprawić. Mamy buga. Na razie nie zrobicie sobie żadnych zestawów z tymi spodniami, dlatego że mają buga. A jeżeli jesteście albo planujecie, chcecie zrobić jakiś filmik, słuchajcie, związany z duchami czy coś w tym stylu, to jest idealny moment. Słuchajcie, macie teraz spodnie, gdzie nie macie nóg u postaci. <laughs> Także możecie sobie nagrać film z duchami. To na dzisiaj tyle, dlatego że tylko tyle w tej aktualizacji zostało dodane. Na pewno, słuchajcie, też jeszcze w tym tygodniu będę się starała odpalić jakiś live. Nie wiem, kiedy to będzie. W tym albo w przyszłym tygodniu. Nie wiem, kiedy jeszcze to będzie, kiedy znajdę czas, dlatego że teraz, no wiecie, jesteśmy też na przedwiośniu i ja mam dosyć dużo rzeczy do robienia w ogrodzie i nie wiem, czy mi się uda w weekend odpalić, czy w weekend będę musiała po prostu pracować i robić swoje. Ale postaram się to zrobić, także czekajcie, zapraszam na Discorda, oczywiście informacja o tym, kiedy ten live pojawi się na moim Discordzie, także zapraszam do śledzenia i do zobaczenia. Pa, pa!